Szanowni Państwo, proszę już o ciszę. Witam wszystkich na szesnastej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Witam Panią Burmistrz Agnieszkę Lukowską. Witam Pana Sekretarza Tomasza Olszewskiego. Witam Panią Skarbnik Iwonę Hoffman. Witam Radnego Powiatowego Pana Tomasza Chojnowskiego. Witam Was, sołtysi i sołtyski oraz koledzy i koleżanki radni. Przedstawię teraz proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu obrad z piętnastej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach dnia dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Punkt czwarty. Interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Punkt piąty. Sprawozdanie z działalności burmistrza Stawisk między sesjami. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty na terenie gminy Stawiski. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości w miejscowości Wierzbia. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości w Barżykowie, Hipolitowie, Jurcu Szlacheckim oraz Tafiłach. Punkt dziesiąty. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Punkt jedenasty. Informacje. Punkt dwunasty. Zamknięcie obrad sesji. Przechodzimy do punktu. Czy ktoś ma jakieś uwagi do porządku obrad? Dziękuję, czyli przechodzimy do realizacji tego porządku. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu obrad z piętnastej sesji Rady Miejskiej w Stawiskach dnia dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Protokół został udostępniony Radzie i na komisji. Czy ktoś ma jakieś pytania, uwagi do protokołu z poprzedniej sesji? Dziękuję bardzo. Przejdziemy zatem do głosowania za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji. Kto jest za? Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Dziękuję. Protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Czy ktoś chciałby coś złożyć? Nie, dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad. Sprawozdanie z działalności burmistrza Stawisk w okresie między sesjami.
Pani Burmistrz.
Już tak, przepraszam. Szanowni Państwo, sprawozdanie dotyczy okresu od dwudziestego dziewiątego listopada do dwunastego grudnia, czyli do dzisiaj. Uchwały z poprzedniej sesji zostały przekazane odpowiednio do Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego Wydziału Nadzoru i Kontroli, do Dziennika Urzędu, do publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego oraz do Regionalnej Izby Obrachunkowej. W tym okresie podjęłam trzy zarządzenia. Pierwsze to jest zmieniające regulamin pracy Urzędu Miejskiego w Stawiskach. Drugie dotyczyło zmian w budżecie gminy, takich bieżących zmian na ten rok. Oraz trzecie w sprawie ustalenia dni wolnych od pracy dla pracowników Urzędu Miejskiego w Stawiskach. Chciałam poinformować Państwa, że odpracowywaliśmy w poprzednią sobotę i w tę sobotę będziemy odpracowywać dwa dni. Urząd Miejski w Stawiskach nie będzie pracował dwudziestego czwartego grudnia, czyli w dzień Wigilii, i dwudziestego siódmego grudnia. Niemniej jednak telefon do mnie Państwo macie, gdyby się zadziało coś nieprzewidzianego, proszę o kontakt. W tym czasie, Szanowni Państwo, trzydziestego listopada odbyła się uroczystość przekazania dwóch wozów strażackich. Jeden to, był, to jest nowy wóz zakupiony dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Stawiskach. Wartość tego wozu to jest ponad siedemset tysięcy, z czego siedemdziesiąt cztery procent pozyskali, to były środki pozyskane z zewnątrz. Natomiast wóz z O S P Stawiski, jedenastoletni, został przekazany dla jednostki O S P Poryte. Jest to jednostka, którą chciałabym doprowadzić do momentu, w którym wprowadzimy ją do systemu, do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego i dlatego wszystko robimy w tym kierunku. Szanowni Państwo, czwartego grudnia odbyłam kolejne spotkanie już z dyrektorami S P G odnośnie uruchomienia, uruchomienia włączenia tak naprawdę świateł na trasie Smolniki, Stawiski Smolniki do ulicy Smolniki, na kolonii w Dzięgielach i na kolonii w Dzierzbi. Jeszcze to się nie zadziało, aczkolwiek no już jesteśmy coraz bliżej. Wszystko niestety trwa. Wynika to też z tego, że my mamy innego sprzedawcę energii niż P G E, czyli musimy mieć umowy z P G E Dystrybucja. U nich procedury są dość skomplikowane, mimo przychylności już w tej chwili i pracowników, i, i dyrekcji, a naszym sprzedawcą jest inna firma i z nimi też musimy oddzielne umowy podpisywać. No i niestety, wiecie, tak, może ja jako urzędnik nie powinnam tego mówić, ale tak trochę jesteśmy od Kajfasza do Annasza ganiani. Niemniej jednak dzisiaj po siódmej rano, jak byłam jeszcze na linii z P G E, dostałam informację, że jest duża szansa, że Smolniki przynajmniej, ta, ta, ta ścieżka do Smolnik przynajmniej dziś najpóźniej jutro się zapali. Ale ja dopóki tego nie zobaczę, to jeszcze tak do końca w to no nie wierzę, no, po, po tych wszystkich działaniach, które były.
Szanowni Państwo, piątego grudnia odebraliśmy zadanie pod nazwą Rewitalizacja Parku w Stawiskach. Wszystko zostało odebrane bez, znaczy bez uwag, natomiast na wiosnę, jakby ktoś tam z Państwa miał uwagi, bo, bo nie wiem, bo nierówno położona kostka i tak dalej, to wszystko na wiosnę zostanie w ramach gwarancji oczywiście poprawione, bo w tej chwili to jest beton, to już nie jest czas na takie drobne jakby korekty. Niemniej jednak technicznie wszystko zostało sprawdzone, jest bez uwag odebrane. Złożyliśmy wniosek o zaliczkę, żeby nie wydawać swoich środków na, na zapłacenie rachunku, bo do końca grudnia mamy czas na to, żeby te płatności rozliczyć projekt. Także dostaniemy zaliczkę w wysokości, zaliczkę ze środków unijnych oczywiście, z Urzędu Marszałkowskiego w wysokości osiemset pięćdziesiąt tysięcy, a resztę dopłacimy, uregulujemy i potem zrobimy rozliczenie projektu, żeby dostać pozostałe środki do tego miliona z kawałkiem, no to dokładnie nie pamiętam. Szanowni Państwo, dziesiątego grudnia uczestniczyłam w, w pięknej tak naprawdę, szóstego grudnia, przepraszam, w pięknej uroczystości pięćdziesięciolecia Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Kolnie, połączonej z odebraniem inwestycji, bo oni zrobili inwestycję, burmistrz wykonał inwestycję za ponad osiem milionów, wyremontował siedzibę Gminnego Ośrodka, znaczy Kolneńskiego Ośrodka Kultury i Sportu. Powiem szczerze, to co zostało tam pokazane, oprócz tych technicznych spraw, czyli odnowienia lokali, sala kinowa, jest to, to już taki poziom dla mnie co najmniej Białegostoku w tym momencie. To najbardziej tam, co, co mi się spodobało i co chciałabym do nas przenieść, to są, to jest młodzież i seniorzy, słuchajcie. Tam, tam są instruktorzy i przygotowują te dzieci w ten sposób, że naprawdę stamtąd wyjdą dzieci na scenę, myślę, że co najmniej warszawskie. Także i chciałabym, żeby w naszym gminnym ośrodku, mimo że środki mamy finansowe znacznie skromniejsze, też coś takiego się zadziało i żebyśmy wyłapywali te nasze dzieciaki zdolne, żeby je kierować i dać im możliwość w ogóle yy, szlifowania tych talentów, a takich dzieciaków, powiem szczerze, mamy sporo, patrząc po szkołach podstawowych. Szanowni Państwo, dziesiątego grudnia brałam udział w posiedzeniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Poza tym przygotowujemy się do złożenia wniosku na instalacje solarne i fotowoltaiczne. O godzinie jedenastej dla zainteresowanych mieszkańców dzisiaj jest pierwsze spotkanie, potem w godzinach popołudniowych jest kolejne spotkanie, także zapraszam serdecznie. Tym tematem zajmuje się u nas mój zastępca, czyli pani Iwona Niedźwiecka. Spotkanie jest w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu.
Projekt jest o tyle fajny, Szanowni Państwo, że tym razem, tak jak wcześniej wspominaliśmy, to nie my będziemy wyłaniali wykonawcę tych instalacji, to Państwo pozyskacie od nas grant, to Państwo się dogadacie z firmą, wy sami wybierzecie firmę i potem to u nas rozliczycie, a my rozliczymy to z Urzędem Marszałkowskim. Także o tyle jest prościej i łatwiej i myślę, że też ceny będą stosowne, bo jak się, wiecie, osoba fizyczna dogaduje, to jest inaczej, jak idzie w przetargu kompleksowo wszyscy, to jest inaczej. A każdy też z Was zna różne firmy, więc jednemu pasuje taka, drugiemu taka. Więc projekt jest o tyle korzystniejszy, że będziecie decydować tutaj sami. Szanowni Państwo, dziesiątego grudnia złożyliśmy wniosek o dofinansowanie realizacji projektu, projektu skierowa- kolejnego projektu skierowanego do, do dzieciaków z Miejskiego Przedszkola w Stawiskach, ale też tym razem i do dzieciaków z oddziałów przedszkolnych w szkołach filialnych. Projekt nazywa się Mali Intelektualiści. Dość nowoczesne zajęcia tam zostały przewidziane, takie rozwijające dla dzieci, ale też wyrównawcze oczywiście, jak to zawsze. Cała wartość projektu to jest ponad czterysta trzydzieści tysięcy, a okres to jest jeden rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Na razie złożyliśmy wniosek, będziemy walczyli o to, żeby te środki pozyskać. Poza tym złożyliśmy wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Wniosek o dofinansowanie odbioru folii, to co spotykaliśmy się, folii i innych odpadów z gospodarstw rolnych. I chcę powiedzieć, że cała wartość projektu, jaki zebraliśmy, znaczy jaki skonstruowaliśmy po wnioskach mieszkańców, tych, którzy zostali, bo część zrezygnowała, a część dopisała się zupełnie nowych, to jest osiemdziesiąt, wniosek na kwotę osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści jeden złotych, łącznie na sto siedemdziesiąt osiem ton. Wniosek został złożony. Zobaczymy, jak będzie weryfikacja, czy będą uwagi, czy nie będzie i będziemy monitorować, monitorować sytuację. Jesteśmy także, jak Państwo wiecie, w trakcie likwidacji dzikich wysypisk śmieci. Pięciu. Tych pierwszych pięciu. I już sołtysom powiedziałam, Szanowni Państwo, sytuacja w Tofilach. Mieliśmy teren uporządkowany, wszystko zrobione i co się okazało? Pojechaliśmy na kontrolę wczoraj, a tam dwie, dwa beczkowozy szampana. To jest tak karalne, że ja w ogóle nie wiem, gdzie ludzie mają rozum, że, że robią takie rzeczy. My tam nie mieliśmy kamery, ale tam kamera już będzie teraz. Także uprzedzam i proszę przekazać mieszkańcom, że już idą kamery w teren. Bo my nie możemy sobie pozwolić. Tam poszło kilka tysięcy czy kilkanaście tysięcy złotych, słuchajcie. Już mieliśmy pisać, że już mamy ten temat załatwiony, tak, bo mamy do końca grudnia czas, żeby wykonać zalecenia z decyzji. No i jesteśmy prawie w punkcie wyjścia.
A środki wiecie, jakie mamy, tak? Więc uczulam jeszcze raz, montujemy kamery i, będzie, i teraz już nie będzie złudzeń. Także y, y, oczywiście wszystkie te tereny dzisiaj y, zostały przygotowane dla Państwa pod obrady. Y, te tereny wszystkie są do, do zbycia, bo to są tereny, których gmina nie wykorzysta, a osoby prywatne na pewno zagospodarują te tereny w sposób efektywny. Szanowni Państwo, został też ogłoszony konkurs przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Białymstoku na odbiór azbestu. Ten, który był w tym roku, wcześniej go nie było, w poprzednim też bodajże nie było. Niemniej jednak nie robimy tu naboru dla mieszkańców, dlatego że na dzień dzisiejszy mamy jeszcze nierozpatrzonych, czyli to z poprzednich lat, sto dwadzieścia dziewięć wniosków. Także to, to jest łącznie na czterysta dwadzieścia ton. Wartość całkowita wychodzi nam jakieś sto dwadzieścia sześć tysięcy. Dofinansowanie do tony jest trzysta złotych. My złożymy na całość, zobaczymy, ile uda nam się wywalczyć, ale na razie skupiamy się na tych stu dwudziestu dziewięciu zgłoszeniach, które mamy i, i nie przyjmujemy. Bo musimy, że tak powiem, rozpatrzyć, niektórzy mieszkańcy czekają już trzy lata na to, żeby ten azbest odebrać, więc trzeba ten temat zakończyć. No i tak poza tym, Szanowni Państwo, to spotykałam się z mieszkańcami, załatwiałam bieżące sprawy gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Burmistrz. Przechodzimy do punktu szóstego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości tej opłaty na terenie gminy Stawiski. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na komisji. Otwieram dyskusję, czy ktoś ma pytania, uwagi do projektu. Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za? Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał?
Zagłosowali.
Wszyscy zagłosowali?
Jeszcze pani, pani Halina dawaj.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Projekt uchwały został udostępniony oraz Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji.
O właśnie.
Otwieram dyskusję. Czy ktoś ma pytania, uwagi do projektu?
Mhm, mogę?
Pani Burmistrz, proszę.
Bo ja przepraszam, ale na spotkaniu z sołtysami tego nie poruszyłam, a chcę powiedzieć, że zmienia się deklaracja, a więc wszyscy będziemy musieli wypełnić na nowo deklarację na odpady. Poza tym, że są zmiany oczywiście odnośnie RODO, zmienia się także numer rachunku bankowego, to jest ważna informacja. Dla obsługi systemu gospodarki odpadami będzie zupełnie odrębny rachunek bankowy, tak? Także tam będą tylko wpłaty z odpadów i tylko wydatki na obsługę tego systemu. Chcę też powiedzieć, że zmieniło się to, że jak teraz będziemy wy, ktoś tam ubędzie z domu, będziemy chcieli go zdjąć z ewidencji opłat za odpady, to już nie oświadczenie, szanowni Państwo. Dlatego, że zdarzały się sytuacje, i to dość często, że przychodzili nasi mieszkańcy, zgłaszali nam, że już kogoś nie ma, po czym okazało się, że tak naprawdę ten ktoś tu jest, a nie ma go dwa dni w tygodniu na przykład. Tak? A tak normalnie on fizycznie jest, mieszka i oczywiście też wytwarza odpady. Także tu musi być dokument, konkretny dokument, w sensie albo, no już nie ewidencja ludności, bo to wiadomo, że ewidencję to my, jeżeli będzie coś, co my sami sprawdzimy, to to wystarczy nam powiedzieć, my to sprawdzimy. Niemniej jednak, czy umowa o pracę, czy umowa najmu lokalu, że ktoś gdzieś tam wynajął, tak, i dlatego nie ma, czy zaświadczenie z bursy, jeżeli dziecko jest w bursie, tego typu dokumenty, które faktycznie uwiarygodnią to, że osoby nie ma na terenie gminy Stawiski, że nie zamieszkuje stale na terenie gminy Stawiski. Teraz, szanowni Państwo, jeszcze jest tak, że wprowadzone jest coś takiego jak nieruchomości mieszane. Nieruchomości mieszane to są takie, gdzie jest w budynku mieszkalnym prowadzona działalność gospodarcza. Czyli mamy, załóżmy, na górze mieszkanie, a na dole mamy sklepy, tak? I do tej pory było tak, to jest, a, dobra. Do tej pory było tak, szanowni Państwo, że to by mieszkaniec płacił, a to, co z tych sklepów, to była oddzielna umowa z jakąś tam firmą, która odbierała jedną czy drugą, tak? A w tej chwili jest tak, że już ten człowiek z tej działalności gospodarczej nie podpisuje umowy z inną firmą. Ten człowiek płaci za pojemnik albo za worek do nas i my z tej posesji odbieramy wszystko. To też jest uszczelnienie, ponieważ wielu niestety z naszych przedsiębiorców w takich sytuacjach w ogóle nie miało umowy podpisanej na odbiór z działalności gospodarczej.
Czyli wystawiało te odpady w kosze normalne, w pojemniki, te, które z domu były, tak? A odpady były na przykład ze sklepu. W tej chwili już za to, co ze sklepu, będzie trzeba zapłacić do nas, tak? Natomiast nie dotyczy to budynków, w których nie ma lokali mieszkalnych, czyli na przykład firma Koja dalej jest na odrębnej umowie. Dyrektor tutaj, tak, zespołu szkolno-przedszkolnego z budynków oświatowych też jest na oddzielnej umowie. To, to dotyczy tylko i wyłącznie budynków mieszanych. No i to tak wstępnie wszystko z takich najważniejszych zmian.
Pani burmistrz, ale czy te opłaty dalej będziemy tutaj mogli uiszczać w kasie, tak?
Jak najbardziej, tak, tak.
Bez tej dodatkowej opłaty, jak na Polsce.
Bez dodatkowej opłaty kasa dalej będzie przyjmowała, tak, jak najbardziej.
Szanowni Państwo, zrobimy dziesięć minut przerwy, bo mygnął nam system i uruchamia się od nowa cała aplikacja.
Też tak.
Szanowni Państwo, proszę już o ciszę. Wracamy po przerwie. Czy ktoś ma jeszcze pytania, uwagi do projektu uchwały w sprawie deklaracji? Dziękuję bardzo. Przechodzimy zatem do głosowania nad projektem uchwały.
Grzegorz Maszczyński. Już, już.
Kto jest za? Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości w miejscowości Dzierzbia. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś ma pytania, uwagi do projektu? Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem. Kto jest za? Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dziewiątego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości w miejscowościach Barżykowo, Hipolitowo, Jurzec Szlachecki oraz Tafiły. Projekt uchwały został udostępniony Radzie oraz omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś ma pytania, uwagi do projektu? Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Czy ktoś się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu dziesiątego porządku obrad. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania radnych i wolne wnioski. Interpelacji nie było. Czy ktoś ma jakieś wolne wnioski?
Nie, dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu jedenastego. Informacje. Czy ktoś chciałby podać jakąś informację do wiadomości? Pan Tomasz Klinowski?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pani Burmistrz jest za drzwiami, więc jeszcze, ale no nie będę, nie będę przedłużał. Pani Skarbnik, Panie Sekretarzu. Wiem, że otrzymali Państwo zaproszenia, więc przyszedłem dzisiaj na sesję osobiście zaprosić również Państwa na spotkanie opłatkowe, które odbędzie się za tydzień w restauracji Romeo o godzinie siedemnastej. Jest to spotkanie pracowników, nauczycieli zespołu szkolno-przedszkolnego w Stawiskach, a także nauczycieli i pracowników emerytowanych. Oraz następnego dnia w piątek odbędą się jasełka o godzinie dwunastej, więc też serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć?
Jak pani burmistrz, pani burmistrz to nam, bo jeszcze na święta da radę.
Nie wiem, zobaczymy. Nie odpowiem naprawdę dzisiaj. Już ja jestem daleka od odpowiadania, jeśli chodzi o, o oświetlenie uliczne. Także cierpliwie poczekajcie, zobaczymy, dobrze?
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze?
Mogę?
Pani Burmistrz?
Tak? Szanowni Państwo, dostaliście Państwo zaproszenia na maila i sołtysi, i, i, i Pan dyrektor, i tutaj wszyscy. Jak jesteśmy, ja tylko tak gwoli przypomnienia i jeszcze raz zaproszenia. siedemnastego grudnia o godzinie trzynastej mamy sesję we wtorek, natomiast o godzinie czternastej w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu spotkanie opłatkowe. Zaprosiliśmy posłów, zaprosiliśmy członków zarządu województwa podlaskiego, także zaprosiliśmy oczywiście starostów, więc jak będziecie Państwo mieli życzenie przy tej okazji porozmawiać na różne tematy, to bardzo proszę. A chcę też powiedzieć, że będziemy prosili Państwa jeszcze o sesję trzydziestego grudnia, już taką ostatnią, bo na tej sesji następnej przedstawimy dzisiaj, sobie Państwo już pójdą zmiany w budżecie, ale jeszcze takie ostateczne trzydziestego grudnia też będziemy prosili. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Burmistrz. Czy ktoś jeszcze? Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Wyczerpaliśmy zatem porządek obrad dzisiejszej sekcji. Sesji. Sesję uważam za zamkniętą. Dziękuję bardzo.